Rozwiążmy równanie 5x minus 2 równa się 2x plus 3. Na początku przenosimy niewiadome na lewą stronę, a wiadome na prawą. Napiszemy w ten sposób. 5x jest już po właściwej stronie. Teraz 2x przeniesiemy na lewą stronę ze zmianą znaku, czyli napiszemy minus 2x równa się. Po prawej stronie znajdowała się liczba 3. Przepisujemy ją. Natomiast liczbę minus 2 przenosimy teraz na prawą stronę, ponownie ze zmianą znaku. Czyli napiszemy plus 2. Wykonajmy odejmowanie po lewej stronie równania. 5x odjąć 2x to jest 3x. Przepisujemy znak równości i po prawej stronie 3 dodać 2 to 5. Aby obliczyć wartość zmiennej x, dzielimy obie strony równania przez 3, czyli x równa się 5 trzecich. Stąd dalej x równa się 1 cała i 2 trzecie. Dziękuję.